Cześć, w dzisiejszym odcinku testuję Samsunga Galaxy S5 Neo. Samsung kontynuuje tradycję sprzedawania ex-flagowych modeli na długo po premierze. Tak się składa, że na rynek trafiła właśnie odświeżona wersja modelu S5, która nazywa się S5 Neo. Ja ją trzymam w dłoni. Trzymam również w dłoni pierwszego S5, czyli oryginalną wersję. W związku z tym w tym teście porównamy sobie oba te telefony. Zobaczymy, czy odświeżenie wyszło na plus, czy jest to również poprawa tamtego urządzenia, czy jednak tylko kosmetyka. Natomiast na pewno jeżeli chodzi o design, jeżeli chodzi o zewnętrzne telefonu, to urządzenie natychmiast jest rozpoznawalne jako Samsung. Ma charakterystyczną zaobloną bryłę, ale również dość łatwo jest rozpoznać oba te telefony. Jeżeli akurat zastanawiacie się, czy trzymacie w dłoni S5 czy S5 Neo, to zwróćcie uwagę na kilka cech. Po pierwsze na korpus dookoła, na ramkę korpusu, dlatego że ona wygląda inaczej. Żłobienie zmieniło kształt, jest bardziej, powiedzmy, eleganckie, jest bardziej matowe i nie tak błyszczące jak poprzednio. Sama ramka również jest wyraźnie mniejsza, jeżeli porównacie sobie oba telefony. Druga sprawa jest taka, że zmieniono również wykończenie klapki baterii. Ono również nadal ma takie małe dziurki, ale one są znacznie mniejsze niż poprzednio. Wygląda to dużo bardziej elegancko, muszę przyznać. Mi się znacznie bardziej podoba. Ta klapka również jest bardzo miękka i w związku z tym nie będzie się rysować, natomiast niestety widać na niej ślady po palcach. Dużo łatwiej się tłuści niż to poprzednie tworzywo, ale jeżeli zerkacie sobie na oba telefony, na pewno najłatwiej odróżnić je patrząc na port ładowania, ponieważ on tym razem nie jest zasłonięty. To jest odsłonięty port micro USB 2.0, usunięto tutaj port złącze USB 3.0, które było w oryginalnym S5. Ale oczywiście telefon nadal jest wodoodporny, można normalnie sobie telefon zanurzyć, nic mu się nie powinno stać. To jest również dużą zaletą tego urządzenia. Nie udało mi się natomiast ustalić, czy na froncie znajduje się szkło hartowane Gorilla trzeciej generacji. Takie było w oryginale, tutaj ciężko powiedzieć, Samsung tego nie potwierdza. Nie podoba mi się również to, że aparat fotograficzny wystaje z bryły urządzenia, trzeba na niego uważać, jeżeli telefon odkładacie na coś twardego. Natomiast na pewno telefon bardzo przyjemnie wpasowuje się w dłoń. Podoba mi się również to, że telefon da się normalnie otworzyć, jest dostęp do baterii, jest możliwość jej wymiany, jest również slot na karty pamięci, w związku z tym pamięć można sobie rozbudować, inaczej niż w Galaxy S6, a telefon pracuje na kartach microSIM, właśnie w taką musicie się wyposażyć, jeżeli planujecie telefon kupić. Ja muszę stwierdzić, że jeżeli chodzi o zmiany stylistyczne, delikatne, niewielkie, ale jednak zauważalne, uważam, że one wyszły S5 Neo na plus i telefon wygląda lepiej niż oryginał. Ekran się nie zmienił. W S5 Neo znajdziecie matrycę w rozmiarze 5,1 cala i rozdzielczości 1080p, co oznacza, że ostrość jest rewelacyjna. Jeżeli chodzi z kolei o technologię, to jest to ciągle matryca Super AMOLED. W związku z tym są rewelacyjne osiągi. Jest bardzo wysoki kontrast, perfekcyjne kąty widzenia. Świetnie wyglądają również kolory, bo są nasycone. Da się oczywiście jaskrawością sterować, jeżeli wolelibyście takie bardziej stonowane. W związku z tym ekran, mimo że pochodzi z telefonu, który pojawił się na rynku półtora roku temu, jest ciągle jednym z najlepszych, jakie istnieją. Zmiany dotknęły natomiast procesora. W telefonie znajdziecie ośmiordzeniowy układ Exynos 7580, taktowany zegarem 1,6 GHz, z układem graficznym Mali T720 i 2 GB pamięci RAM. I w testach benchmarkowych ten procesor okazuje się być wolniejszy niż Snapdragon 801, którego mogliście znaleźć w oryginalnym S5, co oznacza, że urządzenie jest wolniejsze, natomiast nie jest wolne. W tych samych benchmarkach okazuje się, że ten procesor odpowiada Snapdragonowi 615, którego możecie spotkać na przykład w HTC One M8s albo w Sony Xperia M4 Aqua. W związku z tym jest to procesor powiedzmy z takiej średniej, wyższej półki, zachowuje się w codziennych zastosowaniach zupełnie w porządku. Wszystkie podstawowe aplikacje są otwierane w dobrym tempie. Mnie zdarzyło się w telefonie natrafić na pojedyncze przeładowania interfejsu czy przerysowania jakichś animacji. Natomiast można mieć nadzieję, że one wynikają z tego, że urządzenie jest bardzo świeże i Samsung te problemy usunie wraz z aktualizacjami. Jeżeli chodzi o dysk wewnętrzny, to w urządzeniu znajdziecie 16 GB pamięci, natomiast na pliki użytkownika dostępne jest mniej więcej 10 GB. S5 Neo pracuje na Androidzie w wersji 5.1 z nakładką systemową TouchWiz w wersji, która debiutowała wraz z Galaxy S6. To są akurat pozytywne cechy, ponieważ po prostu jest to świeża wersja systemu. Jeżeli chodzi o interfejs, to znajdziecie w nim kilka praktycznych rzeczy. Na ekranie blokady możecie znaleźć skrót do włączenia aparatu fotograficznego albo do aplikacji z wybieraniem numerów. Nie da się telefonu wybudzić podwójnym stuknięciem w ekran, ale wystarczy nacisnąć klawisz domowy, który znajduje się pod ekranem. Zadziała to dokładnie tak samo. Na pasku powiadomień z kolei są skróty do ważnych funkcji urządzenia. Można je sobie poprzestawiać. Po wejściu do menu głównego da się sortować aplikacje alfabetycznie, to mi się również podoba. Można również w telefonie zmieniać wygląd interfejsu poprzez motywy. Motywy na start są 3 zainstalowane w urządzeniu, możecie doinstalować sobie inne. One zupełnie zmieniają wygląd samego menu telefonu i wszystkich aplikacji, łącznie również z czcionkami, w związku z tym można dopasować wygląd telefonu do swojego własnego widzimisię. Menadżer aplikacji pozwala na zamykanie wszystkich programów, które działają w tle przy pomocy jednego przycisku. Podoba mi się również aplikacja Smart Manager, która pozwala monitorować pracę pamięci operacyjnej urządzenia i usuwać jakieś zbędne śmieciowe pliki, które zostają po odinstalowanych programach. Fajny jest również trik, który podoba mi się również w Galaxy S6 z możliwością szybkiego włączenia aparatu fotograficznego. Wystarczy dwa razy kliknąć w klawisz domowy. Świetna rzecz, działa na każdym poziomie menu. Można również podzielić sobie ekran na dwie części, tak żeby używać dwóch aplikacji naraz. Wystarczy dłużej przycisnąć klawisz wielozadaniowości, który znajduje się pod ekranem. Pojawi się wtedy właśnie menu, z którego można wybrać sobie programy, które w ten sposób pracują. Można również przenosić w łatwy sposób treści pomiędzy obiema aplikacjami, na przykład z galerii można szybko przerzucić sobie zdjęcie do wiadomości, tak żeby wysłać MMS. Podobnie jak w S5, również w S5 Neo znajdziecie monitor pracy serca, który znajduje się pod aparatem fotograficznym i pozwala zmierzyć puls. To jest rzecz, która może się przydać osobom, które uprawiają sport albo takim, które mają problemy jakieś z sercem. Natomiast nie znajdziecie w urządzeniu czytnika linii papilarnych. Samsung w ramach oszczędności go usunął. Trochę szkoda, bo to była taka flagowa, bajerowa funkcja, którą dodano przy okazji tamtego modelu. Oszczędności zauważcie również przy okazji funkcji muzycznych, ponieważ w urządzeniu nie ma radia FM, które było w Galaxy S5. Jeżeli z kolei chodzi o odtwarzacz muzyki, to jest to ta sama aplikacja, którą możecie spotkać w Galaxy S6. Bardzo wygodny, fajny program, który ma przejrzysty, wygodny interfejs, w którym znajdziecie możliwość wyszukiwania muzyki w folderach. Jest również rozbudowany equalizer. Do pełni szczęścia brakuje modułu pobierania okładek, ale na szczęście jakość odtwarzanego dźwięku jest świetna, godna flagowych modeli, w związku z tym telefon można nazwać takim naprawdę muzycznym urządzeniem. Jeżeli z kolei chodzi o odtwarzanie filmów w urządzeniu, oczywiście telefon radzi sobie z rozdzielczością 1080p, jest dedykowana aplikacja.
która ma przeciętne wsparcie dla kodeków i formatów. Mnie udało się trafić na filmy, które nie są odtwarzane, natomiast ma bardzo fajną funkcjonalność, bo jest obsługa gestami, jest również możliwość wskazywania napisów po to, żeby wyświetlić je sobie w filmie. Jest również opcja wyświetlania filmów w oknie pop-up. Aparat urządzenia to 16-megapikselowa matryca wsparta pojedynczą, skuteczną diodą doświetlającą scenerię. I tak się składa, że jest to jaśniejszy obiektyw niż ten, który mogliście spotkać w Galaxy S5. W związku z tym zdjęcia robione w ciemniejszych, gorszych warunkach oświetleniowych powinny wychodzić lepiej. Jeżeli chodzi o interfejs, to on również jest podzielony na tryby i wygląda bardzo podobnie do tego, co można spotkać w Galaxy S6 z kolei, co oznacza, że jest tutaj tryb automatyczny, tryb profesjonalny, możecie włączyć sobie również tryb panoramy, jest tryb HDR. Z rzeczy, które mi się mniej podobają, to fakt, że niestety ten interfejs jest trochę okrojony względem modelu flagowego, to znaczy nie znajdziecie na przykład w trybie profesjonalnym możliwości ustawienia punktu ostrości na fotografowanym obiekcie. Nie znajdziecie również efektownie wyglądających filtrów, brakuje również możliwości robienia zdjęć wirtualnych, czyli zdjęć, które pokazują jakiś obiekt z różnych stron. Natomiast jest możliwość zmiany podstawowych parametrów, takich jak ISO i balans bieli. Jeżeli zaś chodzi o jakość robionych zdjęć, to telefon muszę pochwalić, dlatego że rejestrowana jest ogromna, fenomenalna ilość detali. Zdjęcia dzięki temu są bardzo szczegółowe, jest wysoka rozdzielczość, w związku z tym można sobie później te zdjęcia rekadrować. Świetnie również są odwzorowane kolory, natomiast trzeba zauważyć, że w nieco chłodniejszy sposób niż w oryginalnym Galaxy S5. Należy również pochwalić kontrast, on jest świetny i zdjęcia w efekcie naprawdę cieszą oczy. Natomiast są również tutaj plusy i minusy. Na minus na pewno fakt, że telefon niestety notuje ogromną porażkę, jeżeli chodzi o zdjęcia robione w ciemnościach. No niestety ten jaśniejszy obiektyw nie pomaga, po prostu zdjęcia są rejestrowane ze zbyt krótkim czasem naświetlania i nic na nich nie widać. Na plus z kolei aparat na froncie, dlatego że jest to teraz 5-megapikselowa matryca, wcześniej to był 2-megapikselowy aparat i ona rzeczywiście robi dobre zdjęcia, naprawdę z odpowiednią ilością detali i również z zupełnie nieźle wyglądającymi kolorami. Rzadko mi się zdarza chwalić aparaty na froncie, ten jest zupełnie w porządku. Jeśli chodzi o jakość nagrywanego wideo, telefon nie radzi sobie z rozdzielczością 4K tak jak oryginalny S5, czyli również to jest nieco słabiej, ponieważ radzi sobie z rozdzielczością 1080p. Najpewniej dlatego, że po prostu procesor by tego nie uciągnął, natomiast nie ma co narzekać, ponieważ to 1080p to Full HD jest naprawdę świetnej jakości, z rewelacyjną wielką ilością detali, z pięknie wyglądającymi kolorami. Takie filmy można spokojnie kręcić w każdej życiowej sytuacji. Telefon oczywiście obsługuje sieć LTE, na start są zainstalowane dwie przeglądarki internetowe, Internet i Chrome, obie bardzo wygodne, obie praktyczne. Jeżeli z kolei chodzi o jeszcze jedną oszczędność, którą na koniec udało mi się znaleźć, no to niestety w telefonie nie ma diody podczerwieni, w związku z tym nie da się go używać jak pilota, inaczej niż Galaxy S5, w którym taka dioda była. Jeżeli chodzi z kolei o czas trzymania na jednym ładowaniu, nic się tutaj wielkiego nie zmieniło, maksymalnie 2 dni w cyklu mieszanym, to jest wszystko, co z telefonu da się wycisnąć. Podsumowując, w niektórych kwestiach Samsung Galaxy S5 Neo jest poprawą w stosunku do poprzednika.
Urządzenie zyskało na zmianach w stylistyce, ma również odświeżony, lepszy, bardziej praktyczny interfejs. Natomiast niestety w urządzeniu również poczyniono wiele oszczędności. Można je zauważyć na przykład w braku czytnika linii papilarnych. Na pokładzie nie ma również radia, nie ma również diody podczerwieni. Jest również słabszy procesor i te wszystkie oszczędności wskazują, że urządzenie powinno być na wolnym rynku tańsze, natomiast okazuje się, że nie jest. Galaxy S5 Neo można w chwili obecnej kupić w mniej więcej tej samej cenie co Galaxy S5. I to mi się nie podoba. Uważam, że urządzenie powinno kosztować mniej. W związku z tym, jeżeli chcecie kupić ten telefon, sprawdźcie koniecznie, czy za te pieniądze nie da się kupić czegoś mocniejszego. Jeżeli cena się zgadza, ja muszę stwierdzić, że Galaxy S5 Neo używało mi się bardzo wygodnie, bardzo przyjemnie. Uważam, że to dobry telefon, w związku z tym mogę go polecić. A co Wy sądzicie o Samsungu Galaxy S5 Neo? Czy uważacie, że urządzenie jest udane? Czy będzie się sprzedawać lepiej niż oryginalny S5? Pamiętajcie, że Samsung nie był specjalnie zadowolony z wyników sprzedażowych swojego ex-flagowego modelu. Piszcie, co sądzicie w komentarzach. Jeżeli macie jakieś smartfonowe pytania, to oczywiście ja zachęcam Was do zadawania ich w sekcji komentarze. A jeżeli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę koniecznie, będę bardzo wdzięczny. Zasubskrybujcie również ten kanał po to, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Trzymajcie się, cześć!